Od 1995 roku Archidiecezja Katowicka prowadzi proces beatyfikacyjny wybitnego śląskiego kapłana, sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego, założyciela ruchu Światło-Życie, który zasłynął wieloma inicjatywami ewangelizacyjnymi, apostolskimi, które podejmował w czasach PRL-u w Polsce i później także, które realizował w ostatnich swoich latach życia także w Europie Zachodniej, a konkretnie w ośrodku w Carlsbergu w Niemczech, gdzie prowadził działalność apostolską, która oddziaływała już na całą Europę Zachodnią. Sługa Boży ksiądz Franciszek Blachnicki został przez świętego Jana Pawła II nazwany gorliwym apostołem wewnętrznej odnowy człowieka i także gwałtownikiem Królestwa Bożego. Przez założony przez niego ruch Światło-Życie, zwany też inaczej ruchem oazowym, przewinęło się w Polsce w minionych 50 latach ponad 2 miliony osób, które uzyskały też, myślę, głęboką formację dla swojego życia chrześcijańskiego. Z tego ruchu wyszło wielu kapłanów, wiele sióstr zakonnych. Ten ruch też przygotował do życia małżeńskiego i rodzinnego wielu ludzi świeckich i przygotował ich też do różnych form apostolskiego zaangażowania w Kościele. Ten proces beatyfikacyjny obecnie jest bardzo zaawansowany, jest prowadzony już w Rzymie. Liczymy, że w tym roku będzie miało miejsce zatwierdzenie tak zwanej heroiczności życia duchowego, cnót teologicznych Sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego. I tym najważniejszym jeszcze wydarzeniem, które jest potrzebne do beatyfikacji, czyli ogłoszenia księdza Blachnickiego błogosławionym, jest także cud, który ma się dokonać za wstawiennictwem Sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego. Dlatego informując o postaci księdza Blachnickiego telewidzów, zachęcam też do tego, aby modlić się o rychłą beatyfikację księdza Blachnickiego, aby także, jeżeli jest jakaś trudna sytuacja zdrowotna jakiejś bliskiej, znanej wam osoby, aby wzywać Boga właśnie słowami modlitwy zanoszonej do Niego za wstawiennictwem Sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego. Można to czynić bardzo prosto, zwyczajnie, słowami specjalnej modlitwy, która w tym programie zostanie też telewidzom za chwilę przybliżona, wypowiedziana.
I jeżeli by zdarzył się jakiś rzeczywiście cud, łaska uzdrowienia osoby poważnie ciężko chorej właśnie za wstawiennictwem takiej modlitwy, która jest zanoszona do Boga za wstawiennictwem księdza Blachnickiego, to wtedy informację o takim wydarzeniu można przekazać do kurii metropolitalnej w Katowicach. Zachęcam do takiej właśnie modlitwy, abyśmy mogli jak najszybciej cieszyć się tutaj na Śląsku wyniesieniem do chwały ołtarzy niewątpliwie wybitnego Ślązaka, wybitnego też Polaka, patrioty, człowieka, który rzeczywiście służył też w ogóle Kościołowi powszechnemu, pracując w Niemczech, pracując też z ludźmi różnych narodowości, różnych nacji, po to, abyśmy w tej epoce, o której mówimy dzisiaj, że jest epoką nowej ewangelizacji, zyskali w księdzu Franciszku Blachnickim szczególnie dobrego patrona dla tych zadań, które mamy podejmować w Kościele, aby ludzi prowadzić dzisiaj do głębokiej wiary w Chrystusa. A sługa Boży, ksiądz Franciszek Blachnicki, niewątpliwie może być dla nas takim przykładem też człowieka, który z zupełnej niewiary, bo takie było młodzieńcze życie księdza Blachnickiego, może dojść do głębokiego doświadczenia Boga w swoim sercu, co myślę jest szczególnie też zachętą do modlitwy do Niego w takich sytuacjach, kiedy na przykład ktoś z bliskich nam osób traci to doświadczenie wiary, albo kiedy ta wiara też w nas staje się może trochę mniej silna czy żywa. Niech więc ten przykład księdza Blachnickiego będzie dla nas jakąś zachętą, a modlitwa do Boga za wstawiennictwem księdza Blachnickiego niech stanie się dla nas okazją do tego, abyśmy rzeczywiście doświadczyli ze strony Boga wielu darów i wielu łask. Zachęcam też, jeżeli ktoś chciałby się bliżej zapoznać z osobą księdza Blachnickiego, aby wejść na stronę oaza.pl w internecie i tam w jednej z zakładek poświęconej księdzu Blachnickiemu można znaleźć wiele ciekawych materiałów, informacji, które mogą przybliżyć postać księdza Blachnickiego. Sługo Boży księże Franciszku Blachnicki, wstawiaj się za nami, a także upraszaj wszystkie potrzebne łaski u Boga wszystkim, którzy w tej chwili oglądają to telewizyjne przesłanie, które kieruję. Szczęść Boże.
Modlitwa. Boże, Ojcze Wszechmogący, dziękujemy Ci za Twojego kapłana, sługę Bożego Franciszka, którego w niezwykły sposób obdarzyłeś łaską wiary konsekwentnej, tak, iż swoje życie oddał niepodzielnie na Twoją służbę.
Dziękujemy Ci za to, że pozwoliłeś mu gorąco miłować Twój Kościół i zrozumieć, że najgłębszą zasadą jego żywotności i płodności jest oblubieńcze oddanie siebie w miłości Twojemu Synowi na wzór niepokalanej Matki Kościoła. Dziękujemy Ci również za to, że przez tego kapłana wzbudziłeś na polskiej ziemi ruch Światło-Życie, który pragnie wychowywać swoich uczestników do posiadania siebie, w dawaniu siebie i w ten sposób przyczyniać się do wzrostu żywych wspólnot Kościoła. Bądź uwielbiony, Boże, w słudze Bożym księdzu Franciszku, w jego życiu i dziele, i racz wsławić swoje imię, udzielając mi przez jego wstawiennictwo łaski, o którą najpokorniej proszę. Amen. Informacje o otrzymanych łaskach i wysłuchanych modlitwach dzięki wstawiennictwu Sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego prosimy kierować pod adresem Kuria Metropolitalna, ulica Jordana 39, 40 043 Katowice.